Pan Jezus mówi dalej, że idzie przygotować nam miejsce. I znów można by pomyśleć, że idzie nam wykończyć te mieszkania, idzie zaścielić łóżka, położyć dywany. <laughs> No nie! Niebo to nie fizyczne miejsce, a to, że Pan Jezus idzie coś dla nas przygotować, znaczy, że idzie na krzyż za mój i twój grzech. Bez tej Jego ofiary nie mielibyśmy możliwości być w niebie. Nieba nie otrzymujemy dlatego, że jesteśmy dobrzy, że jesteśmy mili, uczymy się pilnie, pracujemy ciężko i czasem nawet wynosimy posegregowane śmieci. Niebo otrzymujemy dlatego, że Pan Jezus za nas umarł i zmartwychwstał. To są jednocześnie nasze drzwi, klucz i kod dostępu do nieba. Śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa. Pan Jezus zapowiada również, że przyjdzie powtórnie, co oznacza albo osobisty koniec życia każdego z nas, albo paruzję, czyli powtórne przyjście Jezusa i koniec świata.